I małe pytanie, bo słyszałem, że tutaj jakaś jest gościna, a ja jak zwykle napiłbym się trochę wina.
Siadaj, siadaj, January kochany.
Zapłać!
Jesteś między niewiastami mile widziany.
Jak zwykle.
Witam cię, cudowny panie January. Obyś miał tylko szlachetne zamiary. Doskonale wiemy, żeś ty wielki kwiarz.
No.
Ciekawe, skąd ty takie wieści masz.
Widziałem Marynę. No, raz we młynie, jak szła do góry po drabinie. Ale widziałem też dzisiaj Marynę z welonem na głowie, za nią orszak, grajkowie, w kapeluszach panowie. Coś mi się wydaje, że to będzie wielkie i radosne wesele. Na tym powinni być wszyscy przyjaciele. I żeby dobrze się wiodło młodej parze, ja także coś tu nieco w torbie dziadowskiej dam młodej parze. O proszę, tutaj flaszkę dobrego wina, żeby była wesoła rodzina. I jeszcze tutaj pieniędzy trochę nie zaszkodzi, żeby dostatek mieli państwo młodzi. Tyle miałem w torbie.
Już od ślubu idą. Czemu szlochasz, Maryniu, ty mój aniele? Nie smuć się, przecież to dzisiaj twoje wesele.
Wesela nie będzie, bo ślubu nie było, bo państwo młodzi nie w porę przybyło.
Zdejmij se ten welon, piękna zalotnico. Na co ci ten welon, jak nie jesteś dziewicą? Schowaj se ten welon, co ci mama dała. Już nie będziesz więcej Macieja czarowała.
Nie płacz, Maryniu. Nie smuć się za wiele. Będziesz brać ślub jeszcze w pięknym kościele. Poślubisz pana z wielkimi dobrami. Nikt nie ominie panny z zaletami. Nie ominął.
Biednemu i staremu to dziewuchy nie dadzą. Jednemu za czupryny i za drzwi wyprowadzą. Wytargają jeszcze za łeb kudłaty, aż dziechy spadną wszystkie szmaty.
Nie przejmuj się. I chodź, Macieju, z nami, uganiać się za pannami i używać świata, póki służą lata.
I widzicie Państwo, jak się to skończyło, kiedy Państwo młodzi za późno na ślub przybyło. Wiadomo, pogromniczny pocałuj mnie w nos śliczny. Ksiądz ślubu nie dał, na zapowiedzi czeka. Państwo w USC też powiedzieli, że no któż do ostatniej chwili czeka. W banku kredytu nie dali, zaświadczenia żądają, a przecież tylko małżeństwa pierwszeństwo w pożyczkach mają. No już biedna ta nasza Marynia o ratunek prosi. 500 złotych nie dostanie, wszak pierwsze dziecko nosi. Jeszcze jej lekarz taką nowinę głosi, że radosne będzie i szczęśliwe jej dziecię. Dlatego chcemy dzisiaj tutaj złożyć jej życzenia. Chcemy także z własnej kieszeni dać parę złotóweczek dla Maryi, dla dzieciątka, na jej wózeczek. To później będą zbierać.
Jednego kochała, z drugiego się śmiała, aż wreszcie panną z dzieckiem pozostała. Z jednym tańcowała, drugiego całowała, a teraz będzie małe kołysała. O!
Karnawał skończony, ślub nieodprawiony. Nie zdążyła się wydać, będzie brzuszek dźwigać, a po świętym Wojciechu będzie siedzieć w grzechu.
Nie zdążyłaś się, Maryniu, wydać. Będziesz każdego ranka łzy wylewać. Począwszy od świętego Jana, aż do świętego Szczepana. Nie smuć się, Macieju drogi. Weź za pas swoje stare nogi. Idź w świat, szukać szczęścia wielkiego, by zakosztować życia z ostatniego.
Zapust,
Zapustowe dziecię uciśnie się chwilkę, to go nie ujrzycie, bo go nie ujrzycie, aż na przyszły roczek, aż Maryni dziecię zrobi pierwszy kroczek. Bo go nie ujrzycie, aż na przyszły roczek, aż Maryni dziecię zrobi pierwszy kroczek.
Dziękujemy bardzo. Udział wzięli Aneta Borys, Aldona Skurczyńska, Maria Kowalik, Stefania Araszkiewicz, Iwona Stefaniak, Gabriela Oskroba, Marian Sobierajski, Jakub Sobul, Adrian Gębala, Kuba Zegzuła, ksiądz Rafał Cudziło, Szczepan Wiktor.
I Honorata Jędrzejewska. Bardzo Państwu dziękujemy. Postaramy się teraz ogarnąć troszeczkę salę i mam nadzieję, że po 15 minutach będziemy mogli poprosić posła Masłowskiego o małe spotkanie. Dziękujemy.